Cześć, Paweł Kamiński, polygamia kropka p l i mam niewątpliwą przyjemność rozmawiać dzisiaj z Tomaszem Gopem z C I Games, który jest producentem gry Lords of the Fallen, no i o tym tytule będziemy głównie rozmawiać. Zacznijmy więc może krótko od omówienia twojej roli, bo masz ładną nazwę stanowiska Executive Producer, ale co dokładnie robisz przy Lords of the Fallen?
To może wyjdźmy od założenia, że wszyscy wiedzą, co to jest producent. Producent w największym skrócie zarządza zadaniami, czasem ludźmi, czasem harmonogramami, budżetem, masą różnych rzeczy. Natomiast e, jeżeli chodzi o producenta wykonawczego, czyli tego executive producera, to on w największej mierze ma zarządzać decyzjami, mówiąc najkrócej. Czyli całkiem sporą część z nich mam obowiązek i odpowiedzialność podejmować. Tu jest bardzo blisko creative directora, można nawet powiedzieć. A pozostałą ich część mam za zadanie filtrować i pilnować, żeby do gry wchodziły tylko te najfajniejsze rzeczy. Mam nadzieję, że się uda.
Czyli pilnujesz w dużej mierze kształtu gry. I jak to przebiega? Bo wiemy, że Lords of the Fallen tworzony jest przez zespół pochodzący z Niemiec i tam też pracujący, jeśli się nie mylę.
No to jest rdzeń zespołu. To znaczy w, we Frankfurcie D E C trzynaście to jest zespół, który w tej chwili ma, to się ciągle zmienia, bo co jakiś czas dokoptowujemy nowych ludzi, co jakiś czas wymieniamy, mm, ale generalnie jest około czterdziestu osób w tej chwili, może nawet kilka ponad. I tu jest jeszcze mniejsza część zespołu w Warszawie, niecałe dziesięć osób, która też się zajmuje czystym developmentem, tak to ujmę. I, um, no i zarządzanie tym zespołem polega tak naprawdę na tym, żeby i jedno, i drugie działało w miarę sprawnie.
Czy możesz przybliżyć, jak zaczęła się historia powstawania Lords of the Fallen? Czy to był twój pomysł, z którym przyszedłeś tutaj? Czy też dostałeś takie zlecenie na taką grę?
Mm. No ta historia wygląda w ten sposób, że ona się zaczęła w ogóle, jak jeszcze pracowałem u poprzedniego mojego pracodawcy, czyli w C D Projekcie. To zdaje się, że wtedy mm, zarząd C D Projektu, <laughs> zarząd City oczywiście, wtedy jeszcze City, teraz C I Games, e, rozmawiał z D E C trzynaście, spotkali się z nimi i okazało się, że to jest zespół, który jest doświadczony, zdolny i gotów, jak to się ładnie mówi profesjonalnie, podjąć nowe wyzwania. Po czym okazało się, że ja jestem osobą, która, no nazwijmy to, szuka pracy. Jedno z drugim się o tyle zgrało, że dostałem propozycję po prostu, aby tutaj przyjść. City Interactive nie robił R P G a nigdy wcześniej. Dlatego propozycja, którą dostałem, polegała na tym, że jeżeli ma to być R P G, to musi to być zarówno doświadczony zespół, jak i ktoś, kto no przynajmniej w te parę R P G ów w życiu zagrał. W związku z czym ja powiedziałem, okej, to spróbujmy. No i tak zaczął się pomysł i e, To, żeby to był action R P G, to, żeby to była gra taka, a nie inna, w, w głównej mierze pochodzi ode mnie. Deck trzynaście bardzo dużą część tego pomysłu też wygenerował, w szczególności to, jak, jaka zawartość ma być, jak to się wszystko ma prezentować i składać do kupy. Natomiast mnie poproszono o to, żebym pilnował spójności tej gry, żebym nie miał kiedyś tam problemu, żeby powiedzieć, tak, robiłem przy tej grze, jestem z niej dumny. Mam nadzieję, że tak będzie.
A skąd już ty sam wziąłeś pomysł na pierwszą koncepcję i aktualną koncepcję Lords of the Fallen? Bo trochę już o tej grze słyszeliśmy i może od razu poproszę cię, żebyś opisał ją tak w trzech słowach i powiedział, skąd taki pomysł.
Pomysł bazuje na tym, żeby zrobić grę, która, w której największą radość gracze czerpią z grania w nią. To znaczy bardzo wiele jest w tej chwili na rynku gier, które skupiają się na tym, żeby ładnie wyglądały. Albo żeby miały ładne, żeby były bardzo filmowe. Albo żeby miały bardzo ciekawą fabułę, wręcz jak książkę. I to jest dobre. Znaczy ja uważam, że to bardzo fajnie napędza cały rynek gier. Natomiast ja przynajmniej wywodzę się ze, ze środowiska, z, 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 z czasów, kiedy gry to było przede wszystkim to, w jaki sposób się gra, ta zabawa, którą się z nich wyciągało. I dlatego ja zawsze lubiłem coś, co na, na, przez dłuższy okres czasu, przy, przy czym jak się siedziało, to pamiętało się to, że coś było, trzeba się nauczyć czegoś zrobić, odrobić tak zwaną pracę domową. I to jest główny pomysł, który spowodował, że mm, zagnieździło się w naszych głowach Lords of the Fallen i skąd, skąd powstał pomysł na tę grę. Czyli ta gra przede wszystkim ma za zadanie mm, wprowadzić gracza w świat tego, jak uczyć się, postępować w niej, jak się, jak się uczyć w nią grać. Jeżeli chodzi o pozostałe bardzo ważne rzeczy, czyli na przykład to, jak będzie wyglądać, albo to, jaką historię będzie opowiadać, to będą bardzo ważne elementy. To znaczy mamy, przynajmniej naszym skromnym zdaniem, bardzo mocne pomysły zarówno na fabułę osadzoną w świecie, jak i na głównego bohatera, który będzie w tym świecie pewne fajne rzeczy robił. No i w związku z tym, że jesteśmy grą, która wyjdzie na następną generację sprzętu oraz P C T oczywiście, to nie zamierzamy też, nie zamierzamy też się oszczędzać, jeżeli chodzi o wygląd tej gry i zamierzamy, żeby ona no, przynajmniej nie odstawała od tego, co na następnej generacji sprzętu będzie publikowane.
Czyli jeśli mówisz, że gry trzeba będzie się uczyć, to będzie po prostu trudna. I co w przypadku Lords of the Fallen znaczyłoby, że będzie trudna? Bo są różne sposoby, żeby to zrobić.
Wiesz co, to jest, to jest dobre pytanie, czy ona będzie trudna. Ja Może to nie będzie popularny głos w dyskusji, ale ja nie uważam, że um, gry, przy których spędza się dużo czasu po to, żeby się ich nauczyć, są trudne. Jeżeli um, gra jest na przykład bardzo nieliniowa, ale trzeba spędzić wiele, fabuła na przykład jest nieliniowa, ale trzeba spędzić bardzo wiele czasu, żeby ją całą poznać, bo każdą ścieżkę chce się obejrzeć, albo żeby każde sekretne miejsce znaleźć, to przecież nie jest wyjątkowo trudno do niego dotrzeć, tylko trzeba na to czas poświęcić. Podobnie jest z mechaniką niektórych gier. To polega na tym, żeby przekroczyć tę granicę między e, robieniem czegoś losowego, a robieniem czegoś zaplanowanego. Jak to się mówi, skill, żeby mieć. Ja nie uważam, że to jest kwestia tego, że to jest trudne, tylko że na to też potrzeba czasu, tak jak na przeczytanie książki chociażby. I to jest moje zdanie osobiste. Natomiast jeżeli patrzeć na trendy obecne i na to, jak się percepuje gry na, na rynku, jak się je opisuje, będzie to gra, w której wyzwanie będzie sporo wyższe niż w przeciętnej, mainstreamowej, jak to się mówi, grze. Bardzo chcę, żeby gracze mieli radochę z tego, że muszą kilkakrotnie powtórzyć jakąś czynność, zanim się jej nauczą, bo z kolei z drugiej strony będzie spora satysfakcja i spora nagroda za to.
Czyli jakie wyzwania chcesz postawić przed graczem, chcecie postawić przed graczem? Bo są różne sposoby. Można go zalać bardzo silnymi przeciwnikami, można dać bardzo trudną mechanikę walki. Można też dać mu bardzo niewiele informacji o tym, co ma robić i jak ma robić, więc no, jaką ścieżkę wybraliście w przypadku Lords of the Fallen?
Na pewno informacji będzie wystarczająco dużo, przynajmniej dla tych, który, którzy chcą szukać. Ja wiem, że są na rynku gry, które dają tych informacji bardzo mało, natomiast my nie będziemy ich celowo ukrywać przed graczami, co nie znaczy, że one będą, jak to się mówi, łyżeczką podawane graczowi. Natomiast na pewno, na pewno każdy, kto chciałby się czegoś dowiedzieć o tym, nie wiem, jak pokonać przeciwnika, który jest dwa razy większy, ma wielką siekierę i zachowuje się w taki, a nie inny sposób, te informacje będzie można znaleźć. To będą zarówno samouczki, jak i dodatkowe, no nie wiem, czy notki, czy, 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 czy jakieś tam różne fragmenty, strzępki informacji, które można znaleźć w, w zakamarku takim, a nie innym w świecie, który się przemierza. Natomiast jeżeli chodzi o sam sposób stawiania wyzwania przed graczami, no to na pewno jest to walka, bo to będzie oś tej gry i to jest to, jaką radochę można z niej czerpać, ucząc się jej, ale oprócz tego bardzo mocno stawiamy na sekrety tak zwane, czyli na miejsca, które można odkryć. Sekretem może być bardzo wiele rzeczy. To może być oczywiście mieczyk, to może być zbroja, tarcza albo tam, nie wiem, miksturka, ale to może być też dodatkowa informacja. To może być sposób na e, zrobienie czegoś, co robiliśmy już wiele razy, ale na zupełnie nowy, na zupełnie, w zupełnie inny sposób. To może być też e, przedmiot, który znajdujemy, ale okazuje się, że e, jest dla nas prawie że oczywisty, do czego on służy. Ja wiem, że to trochę abstrakcyjnie brzmi, co teraz <laughs> mówię, ale trik polega na tym, że już dość niedługo będę miał okazję to pokazać i dlatego tak trochę mi ciężko bez przykładu to opowiadać. Mam nadzieję, że to się bardzo szybko zmieni. Przykład naj, najprostszy to jest, znajdujesz przedmiot, który mm, najprawdopodobniej wydaje się być czymś, co e, można gdzieś użyć. Klucz, w cudzysłowie oczywiście. E, I jeżeli gdzieś jeszcze skądś się dowiesz, gdzie możesz go użyć, no to możesz to zrobić, ale okazuje się, że on ma też inne zastosowanie. To jest jeden ze, sposób, ze sposobów budowania, ja to nazywam nieliniowość rozgrywkowa, czyli nieliniowość taka gameplayowa. Natomiast może też być kwestia tego, że jeżeli pokonujesz jakiegoś przeciwnika w najbardziej oczywisty, normalny sposób, albo taki, który ci samouczek podpowie, to jest to, co większość graczy zobaczy, to, to, to czego doświadczy. Ale na przykład większość przeciwników będzie miała trochę bardziej niestandardowe metody pokonania i one mogą generować zupełnie inne nagrody. To są te wszystkie rzeczy, które powodują, że decyzje w Lords of the Fallen e, skupiają się głównie nie na tym, czy ktoś zginie albo czy w stosunku do kogoś będziemy dobrzy, tylko jak ja fizycznie chcę rozegrać jakąś potyczkę, albo gdzie ja chcę pójść, co znaleźć i jak użyć czegoś, co znajdę. Ja wiem, że to dość mgliście brzmi, zdaję sobie sprawę.
Wspomniałeś o tym, że dużą rolę będzie pełnić fabuła, wspomniałeś o nieliniowości, ale z tego, co mówisz, wynika, że takiej typowej nieliniowości w fabule nie będzie, na zasadzie pomogę temu, a nie tamtemu.
Mm, zależy, co stawiasz sobie jako punkt odniesienia do nieliniowej fabuły. Jeżeli na przykład Wiedźmina, nie, nie, nie jest naszym celem zrobienia aż tak. Zresztą nie chcemy się też porównywać do Wiedźmina, bo ja uważam, że action R P G to nie jest to samo, co Wiedźmin. Wiele zresztą mediów używało określenia action R P G do Wiedźmina, ja się z tym bardzo nie zgadzam, ale nieważne, nie o Wiedźminie pewnie będziemy teraz rozmawiać. Natomiast em, ta nieliniowość i, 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 i... A nie, o fabule miałem powiedzieć, tak? Jeżeli chodzi o fabule, o, o fabułę, to e, mamy bardzo mocny pomysł na poprowadzenie głównej linii fabularnej. Znaczy tak się nam wydaje, oczywiście ja liczę, że to zaklika, jak to się ładnie mówi u, u, u graczy. Mamy pomysł na coś bardzo epickiego, na coś spektakularnego, co, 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 co będzie... Mm, co będzie wystarczająco dobre, żeby można to nazwać fantasy, bo fantasy jednak niesie jakąś spuściznę za sobą i żeby to było takie koszerne fantasy, to naprawdę tam się musi dziać coś sporego, że, że, żeby to można było nazwać, no przeżyłem prawdziwą przygodę w świecie fantasy, do tego zmierzamy. Natomiast pewne elementy nieliniowości będą, na przykład gra nie będzie miała tylko jednego zakończenia, e, będzie miała ich więcej i są jedno, no może kilka zakończeń, które będą, yy, których obejrzenie, których doświadczenie będzie wymagało czegoś więcej niż tylko wyboru na końcu.
A nie boisz się trochę, że robiąc grę, na którą trzeba poświęcić czas i której trzeba poświęcić uwagę, jakby skazujesz się na mniejszą grupę odbiorców? No bo nie ukrywajmy, gry są coraz krótsze, coraz łatwiejsze, no bo chcą docierać do coraz szerszej publiczności.
Nie. To znaczy, yy, to jest... Yy, odpowiedź, odpowiedź na to pytanie jest prosta i krótka. No, że zawsze jest jakieś ale, wiadomo. Mamy pomysł na to, żeby, mm, żeby jak najbardziej, mm, żeby zminimalizować prawdopodobieństwo tego, że duża liczba, duża grupa ludzi odbije się od tej gry już na samym początku. Bo na przykład jest troszeczkę supernaturalnych zdolności, które, które gracz będzie mógł posiąść, rozwijać i one będą czymś w rodzaju, no to nie lubię odniesień, ja już to wiele razy mówiłem, ale jakbyś sobie Borderlands wyobraził, oni, to było coś takiego, że w krytycznych chwilach mogłeś po ten action skill sięgnąć i mogłeś go odpalić i faktycznie nie odbijałeś się, od, mimo że to jest gra, która nie miała wyboru poziomu trudności. I tutaj mamy, mamy, mamy pomysł troszeczkę spójny z tym, na tej zasadzie, że gdyby gra była naprawdę taka trudna, że nie byłoby innego wyboru i tylko jedną ścieżkę, szczególnie na początku można by mieć, to ja zdaję sobie sprawę z tego, że wielu graczy by się odbiło. Natomiast liczę na to, że poznawszy już to wszystko, gracz będzie mógł wybrać swój styl postępowania walki i przechodzenia tej gry. I jeżeli uzna, że opanował już zarówno ten, no nazwijmy to łatwiejszy i trudniejszy sposób grania, to będzie chciał spróbować obydwu. Na przykład ten trudniejszy może się okazać, że daje lepsze nagrody i ten na tym następnym krokiem będzie nauczenie się troszeczkę bardziej zaawansowanych taktyk. Także nie, nie boję się tego, co jest co więcej. Jeszcze mogę powiedzieć, że e, to może być zaskoczeniem dla niektórych, ale priorytetem tego projektu dla całego C I Games nie jest to, żeby przede wszystkim sprzedać jak największą liczbę milionów kopii tej gry, tylko to, żeby zrobić dobrą grę. Ba- bardzo staramy się, żeby ta gra przede wszystkim postrzegana była jako produkt, który, do którego ambitnie dosyć deweloperzy podchodzą. A to, czy się sprzeda, chcemy, żeby to poszło jedno za drugim po prostu.
To przejdźmy teraz do takiego growego mięcha. Co możesz powiedzieć o świecie samej gry? Bowiem nie jest on oparty na żadnej znanej marce fantasy, jest to wasza autorska kreacja.
Tak, jest to nasza autorska kreacja głównie dlatego, że bardzo chcemy mm, móc um, podporządkowywać to, co się w grze dzieje, to, co się w świecie dzieje i to, jaka jest jego historia kiedyś tam, Temu, co gracz ma, jaki ma arsenał, zarówno umiejętności, jak i broni, w jaki sposób może ich używać, to jaka jest historia sposobu walki, różnych jej stylów i tak dalej. Przeciwnicy też skądś się wywodzą i sposób, w jaki oni walczą, też chcemy, chcemy, żeby był wytłumaczony jakoś. W związku z, z czym bardzo możliwe, że ten świat będzie ewoluował razem z tym, jak doprecyzowujemy sobie to, w jaki sposób fizycznie się walczy i się przechodzi tę grę. Stąd pomysł, żeby to był nasz autorski świat. Natomiast mm, pewne zręby i podstawy są już znane, myśmy się już nimi e, chwalili. Osią fabuły będzie Bóg, który bardzo, bardzo dawno temu przez ludzi został, no i tu jest taka niejednoznaczność celowa oczywiście, uwięziony pod ziemią na tej zasadzie, że bardzo, bardzo złe rzeczy ludzkości kiedyś próbował wyrządzić, w związku z czym ludzkość, jak to ludzkość, która swój umysł i mózg ma, postanowiła się zbuntować, ludzkość go uwięziła pod ziemią i ten symbol, ta ikona tej ręki wystającej z ziemi, którą już żeśmy, że tak powiem, w świat puścili, to jest też taki dramatyczny gest i symbol tego, że Bóg się próbował wydostać, ale mu się nie udało. Co będzie dalej? Na pewno w trakcie gry gracz się będzie mógł dowiedzieć.
A na ile otwarty będzie ten świat?
Dobre pytanie. Będzie otwarty. Planujemy. Nie chciałbym, żebyś mnie za słowo trzymał i żebyś rozliczył mnie z tego podczas recenzji Lords of the Fallen, bo to jeszcze trochę czasu będzie, ale bardzo byśmy chcieli, żeby podczas grania gracz mógł do pewnego stopnia wybierać e, na przykład którego bossa pokona w jakiej kolejności. Nie totalnie, jeżeli masz przykładowo, nie wiem, teraz specjalnie strzelę liczbę bez sensu, żeby, e, żeby się nie wygadać w żaden sposób, stu dwudziestu bossów, e, to na przykład to nie będzie tak, że gracz będzie mógł wy, wy, wybrać, czy zaczyna od trzeciego czy sześćdziesiątego piątego, ale na przykład w obrębie jakiegoś tam pierwszego przedziału tych bossów jakaś pewnie nieliniowość będzie. Bardzo byśmy tego chcieli i bardzo ciężko pracujemy na to, żeby, żeby to się wszystko udało. Natomiast jeżeli szukasz porównań i inspiracji z innymi grami, to czegoś takiego, żebyś całe światy mógł sobie w zupełnie dowolnej kolejności, mm, może nie w pierwszej grze, którą robimy.
A jeśli chodzi o wielkość, mógłbyś ją porównać do czegoś, zasugerować?
Mm, myślę, że za wcześnie na to. Tym bardziej, że już i widziałem, i pewnie mnie się też kiedyś parę razy tego rodzaju rzeczy zdarzyły, że jak zbyt wcześnie człowiek deklaruje wielkość gry, to potem bardzo brutalnie jest z tego rozliczany. Ja się tego nie boję, ale przyznaję, że jeszcze nie wszystko wiadomo, dlatego może jeszcze nie.
A w jakim stylu jest utrzymany ten świat? Bowiem mamy R P G japońskie, które są generalnie dziwniejsze i mamy R P G zachodnie, które bardziej przypominają nasze średniowiecze, stoją bardziej na ziemi.
Mhm. Mhm.
A Polska jest gdzieś po środku, więc jaki jest styl polskiej gry R P G?
Nie wiem, jaki jest styl polskiej gry R P G. Fakt, że robiłem jakąś tam już grę, nie jedną R P G kiedyś. Natomiast pracowałem przy. Natomiast jeżeli chodzi o Lords of the Fallen, Bardzo byśmy chcieli, żeby... Mm, mi to się wydaje ciekawą miksturą, żeby oprócz tego, że gra wymaga od gracza przyłożenia się do rozgrywki, zgłębienia jej tajników, nauczenia się tej przysłowiowej instrukcji przeczytania. Ona będzie oczywiście wirtualna i w grze, ale chociaż nie wiem, pewnie jakiś poradnik też, nie wiem jeszcze, zobaczymy. No. W każdym razie, żeby oprócz tego świat był miejscem, które nie jest aż tak udziwnione. Na tej zasadzie, że wystarczająco dużo obciążenia i pracy od gracza będziemy, będziemy go prosić, nie będziemy <laughs> wymagać, ale będziemy go prosić o tę pracę przy uczeniu się mechanizmów rozgrywki, żeby jeszcze świat był czymś bardzo dziwnym i zupełnie takim niezrozumiałym. Wydaje mi się, że sposób, w jaki przedstawimy świat, jak go narysujemy, jak go, jak go wyrzeźbimy, będzie wygl- wyglądem będzie na pewno trochę bardziej mainstreamowy niż japońskie produkcje. Tak, taki mamy cel. Wydaje mi się, że głównym um, graczem docelowym, do którego będziemy adresować Lords of the Fallen, jest gracz zachodni. Stąd też takie, a nie inne podejście. Nie zapomnimy o Polakach. Na pewno nie będzie takiej sytuacji.
A jak wygląda sprawa z bohaterem? Bo z tego, co słyszałem, zdecydowaliście się na bohatera zdefiniowanego z góry, acz nie do końca.
E, w zasadzie do końca, bo ty i ja jesteśmy ludźmi zdefiniowanymi z góry. Ubierać się możemy w dowolne rzeczy, jeżeli tylko chcemy. Nosić możemy też na sobie to, co chcemy. Dlatego nasz bohater ma imię, ma przeszłość. Co więcej, mamy bardzo silny pomysł na jego wygląd, ale jeszcze chwilę, jeszcze, jeszcze momencik. E, a, a jeszcze momencik dlatego, że chcemy z tego uczynić bardzo silną linię komunikacji tej, tej marketingowej, która przez cały czas się będzie toczyła do momentu wydania, dlatego to będzie bardzo ciekawy aspekt tego, jak będziemy tę grę powoli odsłaniać i uchylać rąbka tajemnicy. E, natomiast oczywiście rozwijać tego bohatera w grze możesz na bardzo wiele dowolnych sposobów. Sam zestaw startowy, jak to już gdzieś tam powiedziałem, jest na samym początku można wybrać z trzech grup, czyli to jest taki typowo wojowniczy, typowo zabójczowy, <laughs> nie mam słowa, ale taki zabójca, no jest jeszcze coś w rodzaju, nie wiem, kleryka, paladyna, tudzież jakiegoś takiego maga. Mm, ale to nie determinuje tego, co będziesz dalej w grze robił. Także to jest, to jest podejście, które ciężko pewnie jest do jakiejś jednej konkretnej gry e, porównać w tej chwili, ale mm, biorąc pod uwagę to, że mm, mamy, tak mi się wydaje, fajny pomysł na to, w jaki sposób gracz będzie odkrywał historię bohatera i w jaki sposób chcemy gracza nią zaintrygować. Dodatkowo w świecie mocno osadzone są te wszystkie umiejętności i skille, które będzie można zdobyć, bo mamy drzewko umiejętności. To, to wszystko ma sens i to wszystko jest bardzo spójne i nie mamy potrzeby, żeby mieć bohatera, którego, który jest nikim, którego się wymyśla, któremu się samemu nadaje imię. Nasz bohater ma już imię. Harkin. I, i to jest, i to jest mm, I to jest moim zdaniem taki fajny i silny bardzo koncept. Mam nadzieję, że wszyscy podzielą to zdanie. No zobaczymy.
A towarzysze, związki, czy to raczej przygoda samotnego herosa?
Raczej przygoda samotnego herosa. Na pewno nie będzie czegoś takiego jak system zarządzania party, to się nazywa chyba, tak? Czyli drużyną, o, dokładnie. Na pewno nie, nie będzie rozbudowanych relacji wszelkiej maści. Na pewno, może ja nie powinienem mówić, nigdy nie mów nigdy, <laughs> ale na razie nie planujemy czegoś takiego. Natomiast pojawią się rzeczy takie jak zadania poboczne, które będą związane z poznaniem kogoś. W ogóle nasza fabuła jest też dość silnie wyeksponowana w grze i wątki w stylu polityki albo w stylu intryg pojawią się, jak najbardziej. Tylko to nie jest tak, że to my będziemy osią, wokół której losy świata się chwieją i milion wyborów możemy dokonać i milion różnych zakończeń jest. To, to nie do końca ten rodzaj przygody.
Czyli będziemy raczej wykonawcą cudzej woli i jakimś tam jednym z uczestników tego, co się dzieje, niż właśnie głównym herosem.
A tu ciekawą tezę żeś postawił. Nie spoilując, nie mogę bardzo wiele na ten temat odpowiedzieć, ale bo i tak i nie. Ale mm, na pewno mm, cały sposób, w jaki zbudujemy fabułę i zakończenia, do których będziemy gracza prowadzić, ma za zadanie to, żeby gracz mógł dokonać jednak tego wyboru, po której stronie chce się opowiedzieć, albo może po żadnej nie chce się opowiedzieć, to jest nieważne. Znaczy to, to jest, to jest wszystko jedno, natomiast chodzi o to, że mm, to nie jest tak, że, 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 że Lords of the Fallen ma być grą, w której wykonujesz polecenia e, kogoś tam, nieważne kogo. E, na pewno, na pewno tak duży arsenał, tak dużo umiejętności, tak dużo elementów i taktyk walki dajemy graczom po to, żeby to oni mogli decydować, co z tym robią.
A wracając jeszcze na chwilę do trudności, co myślisz w kontekście Lords of the Fallen o takich rozwiązaniach, które jeszcze bardziej utrudniają grę, jak możliwość włączenia ostatecznej śmierci, albo jeden cały czas nadpisujący się stan gry, albo brak checkpointów. Ile z tego jest, jest tobie i robionej przez twój zespół grze bliskie?
Wszystko bardzo bliskie. Wczoraj na przykład oglądałem sobie na YouTubie filmik gościa, który chyba jest najbardziej hardkorowym graczem Dark Souls, jakiego w życiu znam. I on przez pół godziny dywagował na temat tego, jakie rady mógłby dać deweloperom, żeby było jeszcze trudniej tam, gdzie już jest bardzo, bardzo, bardzo trudno, bo jak się okazuje, jest jakaś nisza.
Trochę się podśmiewałem z tego, ale trochę yy, bardzo poważnie sobie yy, przemyślałem te wszystkie propozycje, bo jest bardzo wiele rzeczy, które można zrobić, aby um, oprócz tego, co jest dla mainstreamu, bo ja nie uważam, że grę powinno się pozbawiać tego, co dla mainstreamu jest, żeby dodać takie rzeczy, które naprawdę zrobi stosunkowo mała liczba ludzi na świecie, liczba graczy, którzy tę grę kupią. To jest nam bardzo bliskie i mimo, że jeszcze pewnie przez jakiś czas nie będę mógł, ani też chciał szczegółów zdradzić, to możesz liczyć i możecie liczyć na to, że informacji z tej beczki bardzo dużo jeszcze będzie. Będziemy je powoli e, ujawniać. Szczegóły zresztą, jak też sami dopracujemy, będziemy mogli pokazać i tak, ba- bardzo mocno nam w sercu leży tego rodzaju rzecz.
Mm, a opcje gry wieloosobowej jakiekolwiek myśleliście?
Jeszcze nic nie mogę na ten temat powiedzieć, w związku z czym nie mogę powiedzieć ani tak, ani nie. E, natomiast y, mm, no nie, nie, to kiedy indziej. Przy następnej okazji.
No właśnie, jakie będą następne okazje? Na jakim etapie jest obecnie gra i czego gracze mogą się w najbliższym czasie spodziewać z podwórka Lords of the Fallen?
No, ponieważ gra ukaże się w dwa tysiące czternastym roku, daty jeszcze nie znamy i jeszcze jej nie podajemy, to jeszcze trochę czasu mamy, żeby rozwinąć skrzydła, napędzić tą całą machinę komunikacyjną, żeby się upewnić, że w momencie premiery gry gracze będą mogli wiedzieć o niej dokładnie tyle, ile chcą, żeby móc się zdecydować, czy to jest gra dla nich. Natomiast skończyliśmy prototyp już parę ładnych miesięcy temu. W tej chwili zdążamy w stronę alfy. Najbliższy ważny punkt dla nas to jest pierwsze pokazanie gry światu, czyli E trzy w tym roku w Los Angeles, jedenastego trzynastego czerwca, tak? Dobrze powiedziałem chyba. I tam po raz pierwszy gra będzie prezentowana na żywo, czyli już gameplay, już rozgrywka. Eee, co będzie potem? Tego jeszcze nie mogę mówić, ale pewnie Gamescom, znając życie. Eee, w międzyczasie oczywiście już powoli to się zaczyna, ale od E trzy to już na pewno z pełną parą. Eee, to będzie dość długa kampania marketingowo-reklamowo-informacyjna, także ona już od E trzy na pewno ruszy dość, dość, dość szybko i mam nadzieję, że będziemy dostarczać graczom bardzo dużo informacji, które nie tylko ich zaintrygują, ale też będą sprawiały, że oni będą czuli, że to jest przemyślana gra, że bardzo dużo rzeczy i konceptów w niej jest e, pasujących do siebie i bardzo chcemy je sprzedawać w takim, e, oczywiście bez pieniędzy, <laughs> w sensie informacji, przecież tak mówi, sprzedaj komuś pomysł. E, chcemy je upubliczniać i chcemy pokazywać ludziom, żeby, żeby to wszystko się składało w fajną całość z czasem.
A tak wybiegając daleko w przyszłość, czy świat, który tworzysz, tworzycie, to jest jednorazowa sprawa, czy masz nadzieję, że uda się może kiedyś do niego wrócić? Masz jakieś takie założenia, że można by coś jeszcze osobno?
Ja po pierwsze uważam się za bardzo skromnego człowieka, a po drugie na pewno znane ci są przykłady ze świata ludzi, którzy troszeczkę zbyt szeroko swoje plany roztaczali. Pewnie Kingdoms of Amalur mogłoby być takim e, przykładem i trzydzieści osiem, czy nie wiem, oni się chyba tak nazywali. Nie pamiętam. E, W każdym razie, nie pamiętam, bo już ich nie ma. <laughs> W związku z czym ja będę zabobonny, jeśli pozwolisz, i nie będę nic konkretnego na ten temat mówił.
Jeśli miałbym cię spytać już tak bardziej jako gracza, jakie trzy najciekawsze tytuły ostatnio grałeś? Co zwróciło twoją uwagę jako gracza, jako twórcę gier?
Mm, Legend of Grimrock na pewno. Sposób, w jaki robią ukryte miejsca, sekrety i wszelkiego rodzaju tajemnice. Bardzo mi się podobało. Bardzo mi się... No oczywiście Dark Souls dla mnie gra zeszłego roku, zdecydowanie. Zarówno wersja z dodatkową zawartością, jak i ta podstawowa, w którą też przemłóciłem wiele, wiele godzin.
To ile razy już skończyłeś?
Chyba cztery albo trzy, nie pamiętam dokładnie. Ostatnio głównie oglądam, w szczególności nowinki dotyczące, na przykład tydzień temu kolejny rekord świata ktoś pobił, jeżeli chodzi o czas przejścia, o czym pewnie zresztą doskonale wiesz. Ehm, ciągle się dzieje. W ogóle Dark Souls jest dla mnie wyznacznikiem, ideałem, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób gra może w pewnym sensie sama sobą budować społeczność. To jest niesamowite. Bardzo bym chciał kiedyś móc doświadczyć czegoś takiego na przykładzie gry, przy której sam będę pracował. Mm, próbowałem też Borderlands dwa. Przyznam, że nie wciągnęło mnie tak jak jedynka, ale na pewno jeszcze do niego wrócę i je skończę.
To dziękuję ci za rozmowę i mam nadzieję, że wkrótce na E trzy zobaczymy wreszcie Lords of the Fallen w akcji, bo na razie oglądamy w kółko jedną grafikę i trochę nam mało.
Zapraszam na E trzy. Na pewno nie tylko będzie gra w akcji, ale i do E trzy pewnie też tych grafik. Zobaczymy też czego innego. Pojawi się trochę więcej, na pewno.
Dziękuję raz jeszcze. Tomasz Gop, Executive Producer, C I Games, jeden szef zespołu tworzącego Lord of the Fallen. Paweł Kamiński, polygamia kropka p l.